Dzień dobry. Wracamy z aktualizacją Merlice, Marinice i Radiance w 23 tygodniu. Za chwilę przejdziemy do szklarni, ale najpierw chcielibyśmy wyjaśnić dwie rzeczy. Po pierwsze, mamy nowy folder ze wszystkimi odmianami. Uwzględnione są wszystkie odmiany komercyjne wraz z opisami. Broszurę można pobrać z naszej strony internetowej. Dodaliśmy również klasyfikację odmian należących do gamy odmian Full Red. Znajdziecie przy nich logo. Aby pokazać Wam różnicę, kroimy dwa pomidory na pół. Dlatego mamy tu Merlice i Marinice. Najpierw Merlice. Zobaczmy, jak wygląda w przekroju. Teraz Marinice i jej środek. Różnica polega na tym, że jest to trochę żółto-białe w środku, a tu mamy intensywny czerwony kolor. Jesteśmy już w uprawie. Po prawej Marinice, po lewej Merlice. Pod względem rozwoju kwiatów, ich ilość budowy, gron, a także grubość wierzchołka oraz długość liści są teraz do siebie bardzo zbliżone. Radiance w produkcji tradycyjnej. Typowe dla Radiance w tym czasie jest to, że jest bardziej rozciągnięty i ma mocniejsze grona. Ma również typowy dla tej odmiany pionowo ustawiony liść. Dobrze radzi sobie z rozwojem. Oczywiście zostawiamy 6 kwiatków, ale z łatwością moglibyśmy mieć 8. Teraz już Marinice w uprawie doświetlanej. Rośliny zostały posadzone 16 października. To, co teraz widzę, to że piękna pogoda naprawdę pomogła Marinice. Widzimy, że się regeneruje. Grona są ładnie uformowane, ale widzimy również, że nie osiągamy już jednego grona tygodniowo. Co więcej, widzimy, że rośliny się regenerują dzięki ładnej pogodzie. Merlice w produkcji doświetlanej. To, co widzimy w Merlice, to już stara uprawa. Widzimy pojedyncze słabe rośliny w uprawie. Również w produkcji jesteśmy nieco do tyłu i mamy tu 0,8 grona. To trochę mniej niż w Marinice. Z tym zetknęliśmy się w tym tygodniu. Coś, co jest naprawdę uporczywe i z czym borykamy się od czasu do czasu w Merlice z powodu złej pogody w maju, to kilka miejsc z mączniakiem rzekomym.
Za każdym razem powraca. Mam nadzieję, że teraz, kiedy mamy stabilną, ładną pogodę, nowe liście nie zostaną porażone. Na koniec Radiance w uprawie doświetlanej. Widzimy tutaj podobieństwo do Marinice. Pod wpływem pięknej pogody i dłuższych dni obserwujemy w Radiance znaczną poprawę. Mamy wystarczającą ilość kwiatów, mamy produkcję dobrej jakości. Kwitnie 33 grono. Nadal mamy 6 tygodni, zanim ogłowimy uprawę, więc rozwija się bardzo stabilnie aż do końca. To wszystko już w tym tygodniu. Ostatnia uwaga. Jeśli chcesz pobrać nasz najnowszy folder, sprawdź poniższy link. Do usłyszenia w przyszłym tygodniu.